Cześć, dzisiaj wybrałem się na przejazd kolejowy w Piwnicznej Zdrój na ulicy Kolejowej. A Piwniczna-Zdrój znajduje się w województwie małopolskim, powiecie nowosądeckim, gminie Piwniczna-Zdrój. Dawniej było to województwo nowosądeckie. Zapraszam do oglądania.
Po prostu zobaczymy, co będzie z tego intra i to jest dla was, dla was relacja Mati zero osiem.
Także zaczniemy od prezentacji tego przejazdu kolejowego. Kategoria A wyposażony jest w jakąś z automatyk Kombuda, która znajduje się tutaj. Cztery napędy R H R dziewięćdziesiąt pięć ze starym logiem, drągi, lampki, system z kamerą i megafonem, jeden, dwa, trzy, cztery S D K dwa oraz K L D cztery jeden zero trzy czarny w wersji starszej. Idziemy dalej. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dziewięćdziesiąt sześć, a tak dokładnie na sto jedenastym kilometrze i sto siedemdziesiątym dziewiątym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Nowy Sącz i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Młodów. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Muszynę i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Piwniczna. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, tutaj mamy most jeszcze nad rzeką. A my bez zbędnego przedłużania czekamy na przylot pociągu Regio Nikifor relacji Kraków Główny, Krynica Zdrój. Rogatki już opadły. Na przelot Nikifora. Bardzo klimatyczny przejazd. Bez zbędnego przedłużania czekamy, aż pociąg tutaj przyjedzie. Już Regio wjechał na przystanek osobowy Piwniczna-Zdrój. Słychać nawet dźwięki otwierania drzwi.
Dobrze, że kibel nie jedzie na tym regio, bo ten Kraków Główny, Krynica Zdrój to jest naprawdę solidne godziny jazdy. A jak wiemy, komfort jazdy kiblem jest lekko utrudniony. Jazda kiblem jest praktycznie niekomfortowa, więc mam nadzieję, że na takich długich trasach będą sobie jeździły nowsze zespoły trakcyjne. Rusza. Kraków Główny, Krynica Zdrój. A do Krynicy już ma niedaleko. trzydzieści kilometrów, czterdzieści. Także dobrze, to już by było na tyle, a z tego miejsca zdawał dla was relację Mati zero osiem. Cześć.